Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy stworzę związek? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Kapłanka. Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. As buław. Dołożę kartę. 6 monet. Dołożę kartę. Trójka monet. Dołożę kartę. As mieczy. Dołożę kartę. Rydwan. Na spodzie talii jest karta dziesiątka kielichów i to może być tło czytania. To jest miłość. Sedno, arcykapłanka. Duchowy rozwój, nauczanie, nauka, mądrość, wiedza, mądra pomoc bez szkody dla siebie. Jeden z partnerów jest skupiony na swojej rodzinie, który ceni wartości, zasady, oddaje się pasjom, zainteresowaniom. To jest czas zadumy i przemyśleń. To może być okres samotności w celu spotkania się i zrozumienia się. Tutaj też jest tajemnica. Jedna ze strony trzyma coś w tajemnicy. Nie chce nic powiedzieć. Może ukrywać inną osobę. Coś pływa pod powierzchnią tafli lodu, ale jeszcze tego nie widzimy. Ale jest coś na rzeczy. To jest czas spędzony sam na sam ze sobą. I to nie ma nic wspólnego z samotnością. To jest zrozumienie własnych planów, pójście we własnym kierunku. Słuchamy swoją intuicję. To też jest poczucie, że jesteśmy osobą wartościową. To też jest ponowne przemyślenie swoich planów, swoich działań. To też jest przemyślenie sposobu znalezienia ukochanej osoby. To też jest pogodzenie się z sytuacją i brak wywierania presji na kochanku czy kochance.
Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Emocje, żal, zdrada, brak ładu w życiu, strata, współczucie, złamane serce. Sprawa nie potoczyła się tak, jakbyśmy tego chcieli. Tutaj było mocne zejście z kursu. Nasze oczekiwania nie spełniły się. Mogliśmy nie wziąć pod uwagę oczekiwań strony przeciwnej. Narzucaliśmy swoją wolę, bo chcieliśmy, aby ktoś spełnił nasze oczekiwania. Albo ktoś nas pokochał, bo my kochamy tę osobę. I to jest twoja życiowa porażka. Wynik, odpowiedź, rada, as buław, 6 monet, trójka monet, as mieczy i rydwan. Trzeba być z kimś, kto naprawdę chce być z tobą. Nie walcz o miłość, nie walcz o przyjaźń. Szanuj siebie, szanuj swoje emocje i kontaktuj się z osobami, których intencje są szczere. Odrzucaj osoby, które ciągle od ciebie coś potrzebują, które są tylko biorcami. Znaj swoją wartość. Zastanów się, co jest dla ciebie ważne. Kiedy będziemy odpychać od siebie trudne emocje, jak żal, gniew, wstyd, to tym bardziej będziemy je wzmacniać. Wszystkie te emocje są naszymi potężnymi nauczycielami. Jeżeli będziemy je tłumić w sobie, to będziemy mniej otwarci. Będziemy skutecznie karmić się ciepłymi emocjami, co nie jest prawdą. I dalej karmimy się iluzją o wielkiej miłości, a sami nie jesteśmy gotowi na tą miłość. Ktoś, kto niszczy twoje poczucie wartości, twój stan psychiczny, nie może być twoją miłością życia. Kiedy mamy złamane serce i wierzymy w miłość, to jest tak, jakby człowiek wyjebał się na betonie i udawał, że na tym betonie rośnie trawa i piękne stokrotki. To był prosty przekaz, czytelny i opisowy przekaz. Ale prawda jest taka, że zrozumienie jest głębsze niż wiedza.
Dojrzała osoba ma cierpliwość. Ma cierpliwość, aby czekać na odpowiedniego partnera. Kocha mądrze, aby nie stracić tego partnera. Jeżeli stajemy się planem awaryjnym dla człowieka, któremu w danej chwili sypie się życie i próbujemy uleczyć tę osobę z jej złego wyboru partnera, jest skrajną nieodpowiedzialnością i szkodzimy sami sobie na własne życzenie. Pokazała się kobieta, która pachnie swoim wysokim poczuciem wartości. A ja mówię stronie od betonu. Lepiej być osobą samotną z zasadami, niż być w związku, który sprowadza nas w dół. Dostaję dużo pytań, jak stworzyć związek. To odpowiadam, że najpierw to poznaj siebie. Czego potrzebujesz? Jak działasz? Jaką jesteś osobą? Dziesiątka kielichów pokazuje ślub. Para powinna być gotowa na ślub i powinna mieć zamkniętą przeszłość. Pytanie jest, czy stworzę związek? To odpowiadam, że tak, widząc rydwan. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.